What is this dirty moonshine of which you speak?
Ziomeczki, na kolejnym odcinku. Dzisiaj jest coś nowego, jakby odcinek otwierający serię, a zarazem tutorial. Ta nowa seria, ten cały tutorial, pierwszy odcinek będzie tutorialem, następne będą bardziej challenge'owe odcinki i tak dalej. Ale o co chodzi? Ostatnio postałem filmik, pojawi się tutaj, się pojawi teraz ten filmik taki cyk, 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 cyk. E, był to film z Tokyo Drift, zrobiłem go samodzielnie, zajęło mi to mnóstwo czasu, wierzcie mi, to, zaję-, to zajęło mnóstwo czasu. Dużo pracy w to włożyłem i tak dalej, mam nadzieję, że wam się podobało. Dostałem od was wspaniały feedback, czyli że było super, podobało się i tak dalej. I niektórzy z was poprosili mnie, czy mógł zrobić tutorial o drifcie, jak się driftuje i jakie ustawienia do auta zrobić. Pierwszym jakby takim autem, pierwszy jak powiedziałem, będzie tutorialem, więc postaram wam się mniej więcej wytłumaczyć, jak driftować w Forzie. Mam nadzieję, że uda mi się to zrobić. Jest to moje autko. To mi akurat zajęło dużo czasu, aby ustawić go pod parametry takie, abym bym mógł nim driftować. Tym właśnie Fordziakiem, dostawczakiem. Jest to Ford Transit z V osiem silnikiem. E, generuje chyba siedemset pięćdziesiąt koni mechanicznych, więc jest w sumie, muszę powiedzieć, bardzo silnym autkiem, <laughs> bardzo, bardzo powerful, jak się mówi po angielsku. Ale dobra. Dla was pierwszym autkiem, jaki chcecie zrobić, jest takie, które macie będzie, które wam wybaczy wasze błędy. E, moim zdaniem takie autko to właśnie Toyota Supra. To było moje pierwsze auto. Nie wiedziałem zupełnie, jak się tunuje, jak się tunuje auta w Forzie, więc co zrobiłem jako pierwsze? Jak to wiadomo, amator, który wchodzi pierwszy raz do gry. Zrobiłem całą na maksa, więc generowała chyba tysiąc pięćdziesiąt koni. Tego wcale nie chcecie, tego w ogóle najbardziej pró-, o-, próbujcie się omijać e, driftowania autem, które są powyżej siedemset pięćdziesięciu koni. siedemset pięćdziesiąt to jakby taki, taki limit wasz. Nie chcecie iść więcej, więcej niż to. Więc ja niestety miałem to, tą Suprę w Forzie Horizon jeden na Xboxie trzysta sześćdziesiąt. I powiem wam, że driftowałem... Nie, nie driftowałem, po prostu ślizgałem się, ślizgałem się po kornerach, po, po zakrętach. Ślizga za bardzo się nie, ślizga, nie, nie driftowałem, chyba że jak wspomniałem przed chwilą, się ślizgałem. Ale później właśnie, e, taki kumpel mi powiedział, nie kumpel, po prostu jakiś chłopaka spotkałem na, em, na online se-, sesji online, który mi powiedział, ty stary, ty latasz po tych, po tych zakrętach, a nie, a nie driftujesz, więc, więc co, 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 co to jest? <laughs> Co ty robisz? Jeżeli mnie spytał, ile mam koni, a ja powiedziałem mu, że no nie wiem, ile mam koni, po prostu wziąłem wszystko na maksa. A on do mnie, what the fuck? Postaraj się akurat Suprą nie iść więcej niż sześćset siedemdziesiąt pięć koni. To jest jakby takie boundary w Suprze, która po prostu ci wybaczy błędy, jak coś łatwo ko-, skorektować te błędy i po prostu ładnie wyjdziesz z tego driftu. E, więc, więc to był taka moja podpowiedź, którą dostałem. Ja zaczynałem driftować, ale...
Więc pierwsze, co chcecie zrobić, iść do autosalonu i kupić sobie Toyotę Supra. Jest, kosztuje dwadzieścia pięć tysięcy, jak przed chwilą widzieliście. I obojętnie, czy to jest Xbox trzysta sześćdziesiąt, czy to jest Xbox ee, One, jak ja teraz gram. Ustawienia powinny być mniej więcej takie same, więc to chyba moim zdaniem nie ma różnicy. E, zanim wejdziemy do garażu, wchodzimy w start, idziemy home, e, settings, difficulty i teraz tak. E, to już obojętnie. Braking chcecie na A B S on, czyli to jest kontrola, e, no po prostu hamujecie inaczej niż powiedzmy z asystą. Z asystą będzie wam sam hamował, czego w ogóle nie chcecie. Sterowanie, nie chcecie nic innego niż normal. Po prostu normal to jest coś, co chcecie iść, e, bez asysty, ponieważ będzie wam sam skręcał w niektórych, e, w niektórych momentach. Tego nie chcecie. Do driftowania najważniejsza rzecz jest e, traction control, czyli to jest kontrola trakcji, więc kontrola trakcji jest po to, aby wam zabezpieczyć koła przed boksowaniem, tak to ujmę. Więc wy właśnie chcecie boksować tymi kołami w zakrętach i innych takich, więc nie chcecie kontroli trakcji. E, stability control off, nie chcecie tego również. I teraz shifting jest bardzo ważne, a zarazem opcjonalne. Jeżeli ja bym bardzo polecał jeździć na manualnej, ponieważ na automatycznej będzie wam bardzo trudno dobrać dobry moment obrotowy danego biegu podczas wchodzenia w drift. Więc ja bym wam polecał manualną. Jeżeli jesteś bardziej zaawansowany, może brać manualną z, ze sprzęgłem. Ja akurat nie używam manualnej ze sprzęgłem, a zarazem używam ręcznej jako sprzęgło, czyli jakby to na jedno wychodzi. Zaraz wam to wszystko wytłumaczę. Więc chcecie manualną, ee, to już jest, e, to jest już pod was, to jak wy chcecie. E, to jest driving line, to tutaj. Następnie damage and tire wear, nie chcecie. Damage może być kosmetyczny, kosmetyczne um, szkody. To są chyba szkody, tak? Szkody, więc kosmetyczne damage do twojego samochodu. Eee, nie chcecie więcej niż to, ponieważ następnie będzie jakby wam się zdzierała opona, co również wam zaafektuje drift. I rewind to jest, używam powtórki, to używam to do nagrywania właśnie klipów z innej perspektywy kamery i tak dalej. Więc to już jest tak samo, e, jak wy chcecie. E, nie, nie chcę nic without saving, nie chcę nic tutaj zmieniać. Prawdopodobnie coś zmieniłem. Więc wchodzimy do garażu. Mamy naszą wspaniałą Suprą, wchodzimy do garażu. Pierwsze co, no, zapraszają nas, możesz nam nam help. Więc wchodzimy, pierwsze co, idziemy do... Eee, akurat ja zawsze nie wiem, czemu wchodzę do kosmetycznych tych. Żeby moja Supra ładnie wyglądała, to zrobimy ładnie też. Więc następnie idziemy do opon. Opony, jakie chcecie. Te opony, czyli ostatnie, czyli jakby ostatnie, te dopiero dodali, to są w ogóle w tereny, wiecie, błotnicy i tak dalej, więc tego, tego w ogóle nie chcecie.
Do driftu tego również nie chcecie, no chyba że macie auto z niewyobrażalną dużą mocą i potrzebujecie dodatkowej trakcji, jakby dodatkowego, dodatkowej przyczepności do podłoża, bo wam się za bardzo ślizga, za dużo mocy jest, albo coś w tym stylu. Zamiast grzebać w silnikach i ustawieniach, wolicie po prostu sobie dołożyć trochę więcej kontroli, jako że e, przyczepności, więc wtedy bierzecie te opony, ale ja zawsze biorę, e, prawie do każdego auta, e, biorę sportowe opony, co ja, mamy wystarczająco przyczepności, a zarazem mamy jej na tyle, abyśmy mogli driftować, jeżeli to ma <laughs> jakiśkolwiek sens. E, jeżeli chodzi o przednie opony, zawsze staram się brać średnie, nie za duże, nie za szerokie, nie za wąskie, ponieważ to nam już zaafektuje później skręcanie, jak dobrze będzie nam się trzymało auto, przód auta podczas wchodzenia w zakręt. Więc to to. Tylne opony to już zależy od auta, akurat mamy dużą, e, dużą ilość do wyboru, z tego powodu, że to auto może mieć, generować bardzo dużą moc, więc nam zasupplyowali nas z dużym wyborem opon, więc bierzemy śred-, jakby po środku, te środkowe. E, trzysta piętnaście na trzydzieści R siedemnaście. E, następnie tutaj już naprawdę to już zależy od was. Ja tutaj mam gdzieś swoje takie ulubione, to są te? Tak, to są te do Supry. Nie wiem, ale po prostu bardziej uwielbiam em, te, te opony, te, nie opony, tylko felgi w Suprze, są naprawdę super spoko. O, co ja robię? Aha. E, tutaj w sumie dużo was to nie zaafektuje, więc po prostu weźcie na maksa. E, też, e, nie na maksa, po prostu ja biorę na maksa, bo ładnie to będzie wyglądało. Jak później się obniży samochód. E, więc to w sumie tyle, <laughs> jeżeli chodzi o opony, dalej, to wytłumaczyłem kind of. Teraz tak, e, klacz chcecie na środkowy, jakby pomiędzy. Mniej więcej ja zawsze robię auta z, e, jak to jest, sprzęgło. Z sportowym sprzęgłem, z tego powodu, że właśnie jak to mówiłem, pozwala nam wybaczyć te błędy. Czyli powiedzmy, jeżeli lekko damy gazu, czasami powiedzmy nie załapie, bo powiedzmy nie chcemy dać tego gazu, ale powiedzmy go damy, więc mamy jakby taki malutki margines z tego powodu, że mamy sportowe, sportowe sprzęgło, więc jakby chwilę mu zajmie, zanim się, zanim załapie trakcję, czyli zanim przejdzie to przełożenie z silnika na koła, przechodzi przez sprzęgło, więc czasami nam jakby wybaczy te błędy, jeżeli, o ile to ma sens. Ma to sens w ogóle, co powiedziałem? Nieważne. Jeżeli wiecie, o co chodzi, to, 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 to dobrze. A jeżeli nie, to piszcie w komentarzach, to wam postaram się inaczej, jakoś bardziej detalicznie to wytłumaczyć. Eee, sportową, e, nie sportową, akurat race sportową chcemy. E, skrzynię biegów, to jest słowo. E, za chwilę wytłumaczę, czemu skrzynię biegów. Skrzynię biegów sportową, a nie race, z tego powodu, że nam również e, od wciśnięcia powiedzmy B, gdy zmieniamy bieg, nam zajmie powiedzmy mniej, jakby więcej czasu, zanim e, naskoczy następny bieg i powiedzmy, gdy wchodzimy w zakręt, czasami to się bardzo przydaje, ponieważ zmienimy bieg i puścimy gaz, wtedy nasze o, koła nie dostają tego Jakby silnik nie przekłada tej wyższej... Kurczę, nie wiem jak to, nie wiem jak to powiedzieć. Dobra, po prostu jesteśmy e, sportowo nie race, ale gdy zmieniamy cały tune-up samochodu, czyli wchodzimy tutaj i chcemy powiedzmy zmienić sobie pod siebie zrobić nasze biegi, które wytłumaczę później, wtedy bierzemy race, bo bez race, bez jakby ulepszonej skrzyni biegów na race, nie będziemy w stanie właśnie tutaj nic pozmieniać, więc wtedy można sobie już się bawić, co wytłumaczę później. E, więc chodzimy dalej, nie bierzemy differential, differential to jest mechanizm różnicowy. To jest do tego właśnie, aby nasze koła się balansowały, czyli powiedzmy jak wchodzimy w zakręt, to powiedzmy to koło będzie się obracało szybciej, a to wolniej. I ten mechanizm właśnie jakby nam to postara się nam to adjustować, czyli jakby nam się postara to wspomóc nas, jakby zrobi to za nas, ale my właśnie tego nie chcemy, ponieważ chcemy, aby nasze koła w tym samym momencie, gdy wchodzimy w zakręt, obydwa, obydwie opony, obydwa koła się kręciły w tym samym momencie, czyli powiedzmy idziemy bokiem i dalej chcemy, aby tak się kręciły, a nie powiedzmy ten szybciej, a ten wolniej, abyśmy mogli ładnie wejść w zakręt. Tego właśnie nie chcemy. E, więc następnie idziemy w Platform and Handling. Nie mam pojęcia, jak to jest po polsku. E, handling więc utrzymanie. E, teraz nie chcemy mm, race brakes, ponieważ są zbyt mocne, więc powiedzmy jak hamujemy, e, jak hamujemy, to nam zatrzyma się bardzo szybko, a my powiedzmy chcemy sobie powoli hamować do zakrętu, jakby hamować raz, co nam lekko zwolni, a nie powiedzmy szarpnie nas do przodu. Więc chcemy lekko powiedzmy zwolnić, wtedy możemy powiedzmy wcisnąć A, czyli ręczny, lekko pociągnąć tyłek i wtedy ładnie wchodzimy w drift. Więc chcemy sportowe, e, sportowe hamulce. E, obniżamy auto jak najniżej, wtedy będzie bardziej twarde zawieszenie wtedy jest, więc to nam bardziej pomoże w drifcie. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, do czego to jest. <laughs> Nie mam pojęcia, do czego to. <clears throat> Muszę sam się doedukować. E, teraz tak, klatkę, czy chcemy klatkę? E, tysiąc pięćset nam doda kilogramów. A to obniży o, o dwieście kilogramów. To nam doda o ile? Więc dodajemy klatkę, a zarazem odchudzamy z auto, no właśnie, obniżymy o dwieście kilo, a nie o pięćset, dobrze. Damy tysiąc dwieście kilo, no dobrze, dobra, dobra waga jest. E, to i wszystko. E, natomiast również tutaj nie wytłumaczyłem tego akurat. E, te dwa są, bym powiedział, ważne czynniki, ale to, to zależy. Ponieważ jeżeli nasze auto ma dużo mocy, więc powiedzmy chcemy klatkę, ale wtedy nie chcemy go odchudzić, wtedy będzie za lekkie to auto, więc po prostu na każdym biegu będzie mielił, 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 mielił opony, czego naprawdę nie chcemy. Chcemy, aby mielił te opony w kontrolowany sposób, bo na tym polega drift. To jest wchodzenie w poślizg, kontrolowany poślizg, czyli my chcemy kontrolować ten poślizg, chcemy kontrolować nasze auto i, i moc, którą, która jest przekładana na, która jest przekładana na opony. Więc w silniku e, wszystko na maksa idzie.
Więc ziomeczki, jak zauważyliście, ominąłem, e, ominąłem sekcję z turbo. Z tego powodu, że za chwilę właśnie wyjmiemy Suprę na ulicę. Zobaczymy, jak się steruje, czy coś potrzebujemy dołożyć, odchudzić. Może potrzebuje więcej wagi, ponieważ jest poza kontrolą. Jeżeli po prostu nam zabraknie mocy, to tu mamy jakby właśnie taki nasz margines. Możemy sobie dodać tej mocy, a zarazem możemy ją odjąć. No może odjąć już nie, ponieważ nie dodaliśmy. Ale wiecie, o co chodzi, jeżeli nam zabraknie mocy, to możemy w każdej chwili możemy ją dodać. Więc to ja właśnie z turbo bym uważał, ponieważ już mamy czterysta pięćdziesiąt dziewięć kilowatów, co jest mniej więcej sześćset, sześćset siedemdziesiąt e, koni mechanicznych, to jest coś w tym stylu. E, no to chyba na tyle. Więc ziomeczki, jesteśmy z powrotem. E, jak widzieliście, dodałem sobie tylko jeszcze e, tablicę rejestracyjną, ponieważ ma Superman taką strasznie gruby tyłek, taki pusty, taki cały czerwony, po prostu mi się nie bardzo nie podobało, więc dodałem sobie właśnie e, tą tablicę, ale dobra. Więc pierwsze, co chcecie zrobić, to przejść z pierwszego biegu na trzeci. Pierwsze trzy biegi są dla was bardzo ważne. Następnie czwarty bieg nie za bardzo, z tego powodu, że pierwsze dwa, dwójka i trójka, to są biegi, które chcecie, które chodzicie, na dwójce się bardziej rozpędzacie i robicie małe, ostre zakręty, powiedzmy, chcecie zrobić jakieś sto osiemdziesiąt wokół słupka, czy coś to używacie biegu drugiego. Jedynka jest dosłownie tylko do startowania, trójka są do takich średnich, ciupeńkie większych zakrętów, jak za chwilę zobaczycie, a czwórka jest bardziej do, jakby to powiedzieć, przedłużenia tego krótkiego środkowego zakrętu, jakże i do wejścia do dłuższego zakrętu, jakiegoś dłuższego, dłuż, yy, dłuższego, powiedzmy bardziej pł-, yy, płytkiego, bym powiedział, taki długi, płytki zakręt. Więc wow.
You leveled up.
Ziomeczki, więc teraz przejdźmy do sekcji, gdzie będzie bardziej ta część tutorialu, jak driftować. Więc jak widzieliście, jak widzicie teraz przed sobą, postaram się to robić wszystko w zwolnionym tempie. Puszczę teraz klip.
Więc pierwsze co robicie, jedziecie prosto. Jedziecie prosto w swój zakręt i to już zależy już od was. Tego nie mogę wam powiedzieć, jak to zrobić, tylko mogę wam zasugę-, zasugerować, co powinniście zrobić. Powinniście przed zakrętem ocenić prędkość, jaką potrzebujecie, aby wejść w ten zakręt, ponieważ nie może być za szybka, ponieważ po prostu wylecicie z zakrętu. Nie może być za wolna, ponieważ wam zabraknie mocy. Nie mocy, ale po prostu osiągniecie swój limit, e, limit kątu, powiedzmy w środku, i potem będziecie musieli wyprostować auto i jeszcze raz go wrócić w bok, więc po prostu wam zabraknie prędkości w tym podczas zakrętu. Więc jak widzicie na klipie, musicie jechać prosto, to musicie ocenić sytuację, jak, jak, jak szybko. I powiedzmy jedziecie środkiem. Wtedy mus-, przechodzicie, jak widzicie na klipie, w prawą stronę, aby odbić w lewo, aby drift zrobić w prawo. Widzicie jakby taki ka-, taki mały, taki s-, nie slalomik, tylko taki wąż. Czyli w prawo, odbijacie z prawa w lewo, czyli już wchodzicie już w ten drift, taki pre-drift, pre-drift, jakby drift przed driftem, czyli wchodzicie już jakby w ten, e, w poślizg kontrolowany. Następnie puszczacie gaz, czyli puszczacie gaz, żeby złapał trakcję auto. W tym samym momencie skręcacie w przeciwną stronę, czyli w prawo, którą chcecie wykonać ten drift. Czyli wchodzicie w prawo, odbijacie w lewo ciągle na gazie, ale to musicie kontrolować gaz, żeby nie było za dużo go, a żeby nie było za mało, abyście nie zrobili powiedzmy już bączka przed, przed wejściem w drift. <clears throat> Następnie już odbijecie, zaczniecie odbijać w prawo, puszczacie gaz, jak wspomniałem przed chwilą. W tym samym momencie kontrujecie w prawą stronę i w momencie, kiedy już obrócicie auto, jak widzicie na klipie, wtedy już kontrolujecie gazem. Następnie, jeżeli jesteście za daleko od zakrętu, nic się nie stało, nie wjeżdżacie w barierkę albo po prostu nie hamujcie i nic, wiecie, nie zaczynacie od nowa. Tylko jak widzicie na moim klipie, może nie widzicie tego, ponieważ następnym razem postaram się nagrać kontrolę również, jak ja używam tych całych wszystkich joypadów. Jeżeli jesteście za daleko od, od zakrętu, czyli powiedzmy czujecie, że nie wyrobicie w zakręt, powiedzmy wjedziecie prędzej w barierki niż w zakręt, wtedy trzymacie hamulec, e, ręczny, czyli A. Na moim padzie jest A. Czyli jedziecie, skręcacie w prawo, jeżeli jesteście za daleko, trzymacie A i wtedy już kontrujecie, e, analogiem, abyście nie zrobili bączka, ani żebyście nie wyprostowali auta. Czyli trzymając A, nie zwolnicie tak bardzo, jak trzymając hamulec normalny. I właśnie po to były, wtedy właśnie dlatego wybraliśmy sportowe hamulce, a nie wyścigowe hamulce. Właśnie do tego nam są właśnie takie potrzebne hamulce, że nas s-, jakby przedłużą nam drift podczas hamowania, nas ka-, leciutko zwolnią, ale nie zwolnią nas na tyle, abyśmy się zatrzymali. Czyli już jest, powiedzmy, jesteśmy w zakręcie, który chcemy właśnie objąć, jakby chcemy przejechać. Wtedy jest moment, kiedy już bardzo już zależy od was, jak to wypatrzycie, jak to, jak to zrobicie. Ja przeważnie jak ja jeżdżę, <clears throat> mam bardzo, mam bardzo dużą jakby background, czyli jakby Tło, tło samochodowe, czyli po prostu wiem, wiemy co oczekiwać od samochodu. Jakby no, naglądałem się mnóstwo filmików, klipów jakby prawdziwych aut, jak driftują. Eee, no mniej więcej to mnie tak właśnie nauczyło, bo po prostu wiem, czego oczekiwać od auta, czyli co wy chcecie oczekiwać? Wy powinniście oczekiwać od auta to, że jak dacie za dużo gazu, będziecie ciągle trzymać gaz, to to auto po prostu wam osiągnie limit swojego kątu i po prostu trzymając dalej gaz, zrobi po prostu trzysta sześćdziesiąt, czyli zrobi wam sto sześćdziesiąt, obróci się, e, zrobi po prostu bączek, jak się mówi. Czyli powiedzmy, gdy idziecie w zakręcie, jak tu widzicie, powinniście robić e, simultaneous? <laughs> Kurczę, to trochę słowa. Ruszać gaz na wyczucie, jakby tak impulsywnie gazem ruszać, ale gdy powiedzmy już widzicie, że prostuje wam się auto, to jakby skontrujcie w takim razie, jeżeli idziecie w prawo, tak, więc powiedzmy całe omówimy ciągle zakręcie w prawo, gdy auto wam skręca już w lewo, chce wyprostować się, wtedy kontrujecie w prawo, bardziej analog puszczacie w prawo, jakby skręcacie i wtedy dajcie więcej gazu, wtedy wasz samochód bardziej zrobi się pod kątem. Gdy czujecie, że za bardzo pod kątem idzie, po prostu puśćcie gaz i wtedy już skontrujcie analogiem, więc na tym polega ta cała zabawa. Zawsze to nauczycielka z polskiego mówiła, że nie jestem dobry w tłumaczeniu spraw, ale po prostu dla was się staram jak najlepiej, więc mam, mam nadzieję, że to docenicie. Eee, mam nadzieję, że to wytłumaczyłem jako tako siako. No jako tako, no starałem się najlepiej wam wytłumaczyć. Eee, dać najlepszy setting samochodu początkującego, który wam się przyda, wam wybaczy mnóstwo błędów, jako dla początkujących. Jeżeli jesteście, jesteście bardziej zaawansowani w drifcie, już wiecie, o co chodzi, wiecie co, jak, gdzie, po co i dlaczego. E, wtedy następne, nie tutoriale, następne już będą bardziej po prostu setup out, jeżeli po prostu dacie mi nazwę auta, ja postaram się go zrobić w taki sposób, aby był jak najlepiej do driftu i wam podam całe ustawienia, co zrobiłem, gdzie, jak i tak dalej. E, I jeszcze jedna taka, taka rzecz, którą chciałem wam zaapelować. Dzisiaj jest trzydziestego, trzydziestego grudnia, jutro jest Sylwester. Życzę wam szczęśliwego nowego roku. Wszystko co najlepsze i najlepszych goli, aby wasze gole noworoczne się zrealizowały. A zarówno chciałbym was zaprosić pierwszego stycznia o dziesiątej rano, od dziesiątej rano, to możecie przyjść, o której chcecie w sumie, na charytatywnego streama dwudziestoczterogodzinnego. Zaczynamy w pierwszego stycznia w, o dziesiątej, kończymy go o dziesiątej rano drugiego stycznia. Będą gry właśnie takie jak Forza na przykład, jeżeli wam się bardzo podoba, to będzie przez parę godzin. Będzie również Call of Duty, będą Far Cry'e, e, będzie League of Legends przez chwilę. E, nie za dużo, ponieważ nie mam, e, nie mam, e, może zamiast League of Legends zrobimy Minecrafta. Będzie Minecraft, będzie Minecraft zamiast League of Legends, to jest bardziej, bardziej common, to bardziej lubicie. Ja również, po prostu postaram się jakieś fajne mody zainstalować, będzie super. I no, więc was zapraszam, będą jeszcze inne fajne gry, jeżeli mi się udaje pobrać, kupić i tak dalej, to będą fajne inne gry jeszcze. Więc was serdecznie zapraszam.
Charytatywny stream jest dla wszystkie pieniążki, które zbierzemy podczas tego streamu, będą wysłane dla placówki Domu Dziecka w Gdańsku, z którego, do miasta, którego pochodzę, z którego pochodzę, więc naprawdę jestem bardzo szczęśliwy, że na koniec roku mogę coś takiego super wspaniałego, z taką wspaniałą rzecz zrobić. Więc jeżeli wytrwaliście do, tego, do końca tego filmiku, ponieważ będzie prawdopodobnie długi, samo, <laughs> sam tutorial gadania o jak wyszedł drift i teraz ta końcówka wyszła już siedem minut. Więc naprawdę wam dziękuję, że wytrwaliście ze mną tak długo i do zobaczenia w następnym odcinku. I do zobaczenia niektórych z was na pierwszego, pierwszego stycznia na streamie. Kurczę, gubią mi się już słowa. Ziomeczki, trzymajcie się, nie głupota kamikaze będzie z wami. Trzymajcie się!